Czyli w banku zaproponowali ci mini ratkę, a teraz płacisz więcej i nie wiesz, co z tym zrobić? No co poradzę, umowa to umowa, chyba że muszę się tego trzymać, co podpisałem. Niekoniecznie. Po przeanalizowaniu ponad 25 tysięcy umów kredytowych w aż 95% znaleźliśmy jakieś nieprawidłowości. A jeśli w twojej umowie choć raz bank popełnił błąd, prawo stoi po twojej stronie. No dobrze, a co to konkretnie znaczy? To znaczy, że możesz odzyskać od banku niesłusznie pobrane koszty i zmniejszyć raty nawet o połowę. Owszem, jak sen, ale gdzie jest haczyk i ile mnie to będzie kosztować? Co ty, żadnego haczyka. Całą sprawę prowadzimy za ciebie, od analizy umowy po darmowy kredyt. A dla ciebie analiza jest bezpłatna. Czy wystarczy, że dam wam swoją umowę i tyle? No tak, jak najbardziej. Wszystko robimy online, wysyłasz umowę, a my ją sprawdzimy pod kątem błędów, a jeśli coś znajdziemy, pomożemy ci odzyskać należne pieniądze. Świetnie, brzmiało to sceptycznie, ale przekonałeś mnie, to faktycznie wygląda obiecująco. No to co? Wysyłaj umowę i obserwuj mój profil, a najlepiej zapisz ten film, żeby nie zapomnieć, bo pamiętaj o tym, że w każdy dzień zwłoki to dla banku dodatkowy zarobek, na którym ty tracisz. No jak to gdzie? Najprościej, wyślij ją na mojego maila.